Witam Was serdecznie. Mam na imię UYANGA. Prowadzę kanał na Instagramie o nazwie Mother's Queendom. Zapraszam Was na kolejny odcinek na moim vlogu. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak wpadłam na pomysł własnego biznesu, bo może niektórzy z Was wiedzą, oprócz pracy w korporacji rozwijam też swój własny startup, swój własny sklep internetowy, a w drugiej kolejności jeszcze mam e, e, pomysł na kolejny biznes, który, nad którym właśnie pracuję. Może niektórzy z Was też chcieliby mieć coś swojego, chcieliby może kiedyś rzucić pracę e, u kogoś i pracować tylko na swoim. I zaczynając od początku, będąc w pracy mojej poprzedniej w, w Oriflame, poszłam na macierzyński i w okresie mojego urlopu macierzyńskiego miałam, przechodziłam wtedy kryzys małżeński i sama zostałam w domu z dwójką małych dzieci i perspektywy dla mnie były bardzo ciężkie, bo jak ja bym mogła sobie dawać radę z dwójką małych dzieci, jeżdżą, jeżdżąc do korporacji, do Warszawy, mieszkając w Grodzisku Mazowieckim, a w drugiej kolejności e, wiedziałam, że sobie świetnie daję radę w korporacji, ale e, zawsze mm, był ten taki e, mur związany z tym, że musisz przejść przez kolejne szczeble kariery, żeby móc godnie, czy żeby móc dobrze zarabiać, bo jeśli chcesz e, mieszkać w Warszawie, koło Warszawy i utrzymywać dwój-, dwójkę małych dzieci, to niestety no, musisz zarabiać więcej niż średnią krajową. E, no i mm, postanowiłam, że muszę mieć coś swojego, coś własnego, żeby mieć takie zabezpieczenie finansowe. E, I myślałam na różne sposoby, co ja bym mogła robić, ale niestety nie miałam żadnego pomysłu, po prostu wydawało mi się, że ja nie jestem w stanie sobie dać radę, że jeśli mm, takie sprawy, które na przykład mnie interesują, w którym ja jestem dobra, to i tak wydawało mi się, że nie jestem na tyle dobra, żeby móc e, założyć własny biznes i móc z tego e, mieć, z tego e, czerpać korzyści. Pod koniec e, mojego urlopu macierzyńskiego poszłam na taki soul coaching z, z Celestyną Osiak, e, e, taki kurs internetowy na temat soul, soul coachingu, na temat e, relacji z pieniądzem. Uwaga, e, są też takie kursy. No i wtedy przeszliśmy przez dwudziestoośmiodniowy e, taki proces e, zmiany myślenia na temat pieniędzy i e, w tym czasie też e, e, zrobiłam razem z całą grupą tych dziewczyn marzannę.
I później spaliłam tą marzannę jak na znak tego, że już zmieniam myślenie na temat pieniądza, że już teraz od tej pory to ja panuję nad tym, nad pieniędzmi, że pieniądz jest dobry, że pieniądz mi pomaga. I po tym kursie też zrobiłam mapę marzeń, która, może niektórzy z Was wiedzą, ma ogromną moc taką, ma ogromną moc mm, oddziaływania na, na, na psychikę, ma ogromną moc na to, jak człowiek, jak człowiek się motywuje do działania. Mój piesek przechodzi tędy. I później po skończeniu tego kursu z Celestyną zaczęłam się interesować medytacjami, bo wcześniej zawsze tak naprawdę interesowały mnie sprawy duchowe, ale nie wiedziałam, jak się za to zabrać. Wydawało mi się, że to jest jakieś coś bardzo skomplikowanego, nie dla mnie, dla ludzi bardzo oświeconych, że to jest takie mega, mega trudne, trudna czynność tak naprawdę, ale w tym kursie się e, przekonałam, że to wcale nie jest nic trudnego. To były takie podstawy medytowania, podstawy wpływania na, na, na ludzką psychikę. I od tamtej pory zaczęłam się interesować medytacjami i automatycznie trafiłam na kurs, na, na taki nurt mindfulness, kiedyś obejrzałam e, taki program dokumentalny o mindfulness i po prostu no, tak się zafascynowałam tym, tą tematyką. Zaczęłam się interesować, czytać na inter- w internecie. Znalazłam na szczęście kurs, wtedy za darmo e, u nas w okolicy Dominika, e, Dominika Bartman dopiero wtedy e, szkoliła się z, mm, z, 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 na trenera mindfulness. Robiła wtedy kurs dla osób, dla mam, które, e, które chciałyby w tym, e, które chciałyby się zapoznać z tematem. I naprawdę um, mindfulness ma bardzo dużo, dużo korzyści. To nie jest taka typowa medytacja, chociaż medytacja też jest super, ale mindfulness jest moim zdaniem taką lekką wersją mm, to, tego, jak żyć tak naprawdę w, w chwili tu i teraz. A pamiętajcie, że e, życie tak naprawdę w chwili tu i teraz jest bardzo ważne, no bo mm, zamyślanie się, rozmyślanie się o przeszłości i o przeszłości, i o przyszłości jest tak naprawdę bez, e, bez celu, bo można sobie planować, e, można się za, e, można różne rzeczy układać, ale nie można tego robić na e, cały czas. Tak naprawdę w większej mierze powinno się żyć tu i teraz, cieszyć się daną chwilą, być skoncentrowanym na danej chwili. Wtedy człowiek jest bardziej e, mm, produktywny, bardziej kreatywny, a skupiać się, a w momentach, kiedy trzeba coś zaplanować, to właśnie skupić się dokładnie w danym momencie i, i móc to dobrze zrobić. No i jakoś tak e, zaczęłam chodzić na... A, w okresie e, urlopu macierzyńskiego też dużo chodziłam na spotkanie dla mam, gdzie u nas w Grodzisku e, organizuje nasz centrum, nasze Centrum Kultury.
I tam było bardzo dużo fajnych warsztatów i spotkań z rozwoju osobistego, o macierzyństwie, o wychowywaniu dzieci, więc nauczyłam się mnóstwo, mnóstwo fajnych rzeczy, dowiedziałam się dużo fajnych rzeczy. Poznałam też bardzo fajne, fajne mamy u mnie w okolicy. Wcześniej w Grodzisku nikogo nie znałam, bo ja się przeprowadziłam z Warszawy do, do Grodziska i potem mm, od razu poszłam do pracy i nikogo nie znałam, więc na macierzyńskim poznałam mnóstwo fajnych, mnóstwo fajnych kobiet, między innymi moją przyjaciółkę Gosię, Nida Foto, pozdrawiam ją bardzo serdecznie. No i później jako kontynuację tego, tego mindfulness, tego wprowadzania w życie, no nie byłam w stanie codziennie sama medytować, codziennie się sama wzmagać do tego, żeby się skupiać na oddechu i zainstalowałam taką apkę, aplikację w telefonie, która się nazywa Calm, gdzieś wyczytałam na, na jakichś grupach, że to jest super aplikacja i faktycznie to jest super aplikacja. Niestety ona jest po angielsku, ale dla ludzi, którzy znają angielski, to jest naprawdę bardzo wartościowa apka, która pomaga, która prowadzi tak naprawdę od, od początku do końca proces medytacji. Są różne, jest taki wstęp na początku, fajna taka muzyczka albo, albo brak tej muzyki i takie no naprawdę przez codziennie coś innego, więc można taki bardzo fajny program przejść razem z tą apką. Nie, ona jest w którymś momencie płatna, ale ja już mam już drugi rok i naprawdę sobie bardzo chwalę. Więc jeśli chcecie zacząć medytować, jeśli chcecie zacząć z mindfulness, to polecam tą apkę. Jeśli nie ma nikogo w okolicy, to spróbujcie sobie, zainstalujcie i zobaczcie, czy Wam to odpowiada. I tak naprawdę po tym wszystkim, e, przez to wszystko, całe ten soul coaching, spotkanie mam, e, spot- ten, ten, przez ten mindfulness, medytację, jakoś mój umysł się otworzył i nagle wpadłam na pomysł tego, w jaki sposób ja mogłabym zarabiać dodatkowe pieniądze. I to poszło w ten, w ten sposób, że zawsze lubiłam koreańskie kosmetyki, zawsze sobie spro-, e, sprowadzałam albo zamawiałam z Mongolii e, i też mam bzika na punkcie trochę pielęgnacji skóry. I e, wtedy w Polsce ze dwa lata temu był już e, tak naprawdę taki bardzo duży trend koreańskich kosmetyków w Polsce. I jeszcze nie można było dostawać, dostać tego wszędzie, mm, trzeba było się naprawdę natrudzić i ten wybór też był bardzo mały. I faktycznie pomyślałam sobie, kurczę, dlaczego ja nie mogłabym sprowadzać i, i ja mogłabym też uczyć dziewczyny, jak dbać o swoją skórę, jak robić tą pielęgnację skóry odpowiednio, bo pamiętajcie, że tak naprawdę najważniejsze w wyglądzie, w tym, żeby dba-, żeby zachować dłuż-, dłużej młodszy wygląd, jest pielęgnacja skóry, nie zakrywanie e, tonami makijażu, pudru i, i innych. To wtedy właśnie to jest na odwrót, to, to skóra się męczy A najważniejszy etap to jest, to jest przygotowanie płótna pod, pod to wszystko. Jeśli macie ładną skórę, roz, rozświetloną, zdrową, to jakikolwiek makijaż nałożycie, będziecie super wyglądać, a nawet bez makijażu będziecie mogły dumnie wyjść na ulicę, bo tak naprawdę każda dziewczyna jest ładna, każda kobieta jest ładna. To jest kwestia tak naprawdę zadbania o siebie i w dużej mierze skóra to jest bardzo ważny temat w wyglądzie. No i w ogóle koreańskie kosmetyki. Pracuję, pracowałam wtedy w Oriflame i wiedziałam, że koreańskie kosmetyki, że w ogóle rynek koreański jest jednym z przodujących, jeśli chodzi o pielęgnację na, na świecie. Około pięćdziesiąt lat wyprzedza cały świat do przodu. Nie wiem jak teraz w tej chwili, ale wtedy ze dwa lata temu to jeszcze pięćdziesiąt lat temu, o pięćdziesiąt lat wyprzedzał inne wszystkie rynki. Od tamtej pory, jak wpadłam na ten biznes, yy, zaczęłam się, zaczęłam chodzić na spotkania dla kobiet, spotkania dla kobiet przedsiębiorczych, mam przedsiębiorczych i widziałam mnóstwo fajnych, kreatywnych kobiet i e, zaczęłam myśleć o tym, że kurczę, naprawdę nie trzeba dużego po prostu e, eureki, dużego, e, nie trzeba być jakimś super mistrzem e, w jednej dziedzinie, żeby móc tworzyć własny, e, własny biznes i być, e, i osiągać sukcesy. I naprawdę dziewczyny miały przeróżne, przeróżne pomysły na biznes, naprawdę mm, to nie było coś, co, co było naprawdę wycię-, jakby z-, wyjęte z kosmosu. To były naprawdę przyziemne sprawy. Najczęściej takie zajęcia czy hobby, czy hobby, które sprawiały tak naprawdę przyjemność tej danej, tej danej dziewczynie, tej danej kobiecie. I jeśli ktoś jest dobry w czymś i komuś sprawia przyjemność, to automatycznie jest sukces. Więc zachęcam do tego, że, żebyście poszukały w swoich umysłach pokłady czegoś, co robicie najlepiej, co Wam sprawia przyjemność, bo może to jest Wasza droga do tego, żeby, żeby mieć własny biznes, żeby się uniezależnić finansowo z pracy na etacie, od własnych mężczyzn i żeby, i żeby godnie żyć swoim życiem. I co później się stało, jak wpadłam na pomysł na własnego biznesu? W ogóle nie wiedziałam, od czego zacząć, ale się okazało, że świat poszedł do przodu. Od czasów moich liceum powstało coś takiego jak WordPress i to jest platforma, która pozwala na stworzenie strony internetowej każdemu tak naprawdę laikowi.
W pięć minut to wygląda jak takie klocuszki, że wybiera się to, wybiera się tamto i każdy, kto jest troszeczkę kreatywny, troszeczkę ma chęci, to będzie mógł stworzyć własną stronę internetową. Żeby stworzyć własną stronę internetową, żeby móc swój brand stworzyć, swoją markę, to potrzebujecie jeszcze oprócz strony internetowej, to technicznie jeszcze potrzebujecie e, hosting, czyli takie miejsce, gdzie Twoja strona internetowa będzie siedziała, taki dom dla Twojej strony internetowej. A poza tym jeszcze potrzebujecie e, domeny, czyli właśnie to w w w kropka nazwa waszej, waszej, waszej strony kropka p l albo kropka com. To są bardzo malutkie koszta, rocznie tam około siedemdziesiąt złotych się płaci razem z hostingiem. Ja mam swój hosting i, i, i domenę w Opiekun Bloga. Agata Socialmediatools kiedyś mi poleciła i jestem bardzo zadowolona. Jeśli wejdziecie w ten, w opis tej, tego filmu i klikniecie w link, to e, macie, a jeszcze musicie wpisać jeszcze kod UYANGA, wtedy będziecie mieli dziesięć procent rabatu na, e, na swoją stronę, w ogóle na wszystkie usługi e, w, w Opiekun Bloga, czyli na hosting, domenę. Oni jeszcze mają własną platformę, gotowe sklepy internetowe, gotowe e, chyba blogi też mają, więc w razie czego możecie zapytać. I będziecie mieli dziesięć procent rabatu na, na usługę. To oprócz tego, że postawiłam sklep internetowy, to trzeba było się nauczyć prowadzić fanpage, tak naprawdę posty na, te, na ten Socialmediatools, Tools, po to, żeby móc wypromować. U Agaty też nauczyłam się, jak robić mailingi w MailerLite, więc bardzo polecam jej stronę, jeśli ktoś z Was jeszcze ją, jeszcze ją nie zna. Oprócz tego mnóstwo fajnych ludzi z tego, z tego świata e, promowania e, e, firm poznałam, ale tak naprawdę z tymi naj-, e, osobami, z Agatą naj, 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 najlepiej mi się pracowało, najlepiej się od niej uczyłam. Jeśli chcecie zobaczyć e, mój sklep internetowy, to zapraszam. Adres to w w w kropka k myślnik blask kropka p l od, od K-Beauty. No, nie ma takiego mm, odpowiedniego słowa K-Beauty, to po prostu na polski przełożyłam jako K-blask. Blask w takim sensie, że blask skóry, zdrowie i tak dalej, więc K-blask, k myślnik blask kropka p l, zapraszam.
A i e, drugi mój pomysł na biznes to jest, e, to są rzeczy z Mongolii, bo znowu pomysł miałam taki, że mm, ja jestem przecież z Mongolii, w Mongolii jest mnóstwo fajnych produktów. Mongolia ma e, słynny swój kaszmir, ma mnóstwo fajnych produktów z nabiału. Naprawdę tego mi bardzo brakuje i wiem, że dużo kobiet też pyta o, o kaszmir czasami jak noszę. I wiem, że jest, jest, byłby popyt, dlatego postanowiłam, że stworzę kolejny sklep i tak naprawdę powoli, powoli wdrażam, wdrażam, powoli, powoli wdrażam ten swój pomysł. Pracując w korporacji nie jest to łatwe, pracuje się tak naprawdę po godzinach nocami, wtedy kiedy dzieci śpią, czyli od dziesiątej do dwunastej, pierwszej w nocy, ale nie mam w ogóle ciśnienia, czerpię tak naprawdę przyjemność z stworzenia tego wszystkiego i, i w ogóle głupim pomysłem jest rzucanie pracy na etacie po prostu zupełnie i, i robić, i robienie, i postawienie wszystkiego na jedną kartę i stworzenie i, i prowadzenie działalności gospodarczej. Uważam, że powinno się robić to powoli, powolutku, z, tak, z taką głową, więc zachęcam i zapraszam Was do tego, żebyście robiły to z głową, ale też w ogóle też robiły coś innego oprócz, oprócz pracy w korporacji. Jeśli nie macie zupełnie pomysłu, to bardzo fajnym pomysłem jest działanie właśnie w direct sellingu, w M L M-ie. Myślę, że jakbym ja nie miała swoich tych własnych biznesów, na pewno bym się zainteresowała którymś M L M-em i, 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 i zaczęła budować w ten sposób swoją taką trochę niezależność finansową. To by było tyle, jeśli chodzi o mój, e, mój wywód na, na, na teraz, na dzisiaj. Dajcie znać, czy podobał Wam się filmik, czy zgadzacie się ze mną. E, e, w ogóle napiszcie w komentarzu, czy powinnam może coś poprawić w, w, w tych moich filmikach, powinnam więcej, nie wiem, no, więcej atrakcji wprowadzić, tańczyć tutaj albo, albo, albo inne rzeczy. Dajcie mi znać, czy Wam się podobało. Poproszę o lajki, poproszę o komentarze i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobił, nie zrobiliście, nie zrobiłyście. Będę Wam bardzo wdzięczna. Dzięki Wam, kochani, bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Pa, pa!